Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Kopalnia Złota i jak widać będziemy grali sobie bitwę na jeden punkt, który leży po lewej stronie za rzeką. No i oczywiście ja tam nie będę jechał. Ja robię swoją grę, czyli jadę na objazd. Chwilę to potrwa, bo trzeba tam dojechać. Nie widać na razie podświetleń przeciwnika. Teraz zaczęli przejmować punkt, ale to jest początek bitwy, nie ma się czym przejmować. A ja robię swoją grę, dlatego że trzeba odcinać czerwonych od dojazdu na pole bitwy. Tutaj chciałem spróbować trafić do tygrysa, no ale te wagony skutecznie zatrzymały pocisk. I jadę właśnie w takie miejsce, żeby mieć przestrzały na przeciwników, którzy jadą od respa. Już jest coraz więcej ich podświetlonych na środku tego placu pod A. No i tutaj jest ten tygrys. Nie zorientował się kolega na czas, że wyjechałem na niego i będę próbował znaleźć przestrzał na tych czerwonych na C cztery. Jest tygrys E. Gorzej, że wyjechał i z drugiej. Obraca się w moją stronę. No i się wcelował bardzo ładnie. Bardzo dobry strzał. No cóż, nie udało się tygrysem, będę jechał panterą. Znowu poznikali, poznikały przy, podświetlenia. Jest tylko jeden przeciwnik zaznaczony na mapie. W tej chwili też zniknął. Wyrzucam artylerię na niszczyciel. Mam nadzieję, że to jest jakiś otwarty pojazd. Załapie się chociaż na odłamki. Jeszcze raz. I tuż przede mną jest ciężki czołg. Gdzieś tu jest, zniknął, ale na pewno tu będzie gdzieś stał.
Szukam celu po prawej stronie, a tymczasem tygrys ściągnął mi gąsienicę, a ja nie zdążyłem wy-, wycelować w niego. Ktoś mi go ściągnął. Naprawiam swoje uszkodzenia, no i kontynuuję swoją robotę. Jak na razie za wiele nie zrobiłem. No tak. Nawet słupki przeciwko mnie. Za wiele nie zrobiłem. Nie ma tutaj z mojej strony przeciwników. Wszyscy stoją y, tam przy przejeździe. No ale teraz już powinienem mieć co robić. Jest tygrys H jeden. Zginął. Jest ciężar za tymi kontenerami. Trochę się będę musiał wysunąć. Jest M cztery do mnie bokiem ustawiona i skończyło się dla niej to tak jak było widać. Cały czas mamy przejęty punkt. Ja w końcu mogę zacząć robić swoją robotę. Znaczy skończyła Pantera D. Szkoda, że nie miałem wieży obróconej w tą stronę. Być może chociaż krytyk by tam wszedł. Tutaj też coś powinno się udać strzelić. Wycofuje się tygrys E. Dostał krytyczne z podpaleniem. Uszkodzony zamek. Poprawka. Wydawało mi się, że tą w magazyn wejdzie, ale magazyn był pusty, nic się nie stało. Teraz dopiero tygrys zniszczony, a za mną jest średni czołg. Tu dostałem strzała, nie wiem nawet od kogo. Wydawało mi się, że nikt nie ma na mnie przestrzału. A ja wyjeżdżam na P Z cztery G. Przed sobą powinienem mieć jakiś ciężki czołg. Ale ta się wysadziła. Kolega poszedł do garażu. No i jest tygrys H jeden. W ogóle się mnie tutaj nie spodziewał. Jeszcze A R L tu przyjechał. Przez chwilę myślałem, że to przeciwnik mnie objechał. Na szczęście dla mnie udało się. I to był nasz gracz. Jest.
Rozwaliłem M cztery A dwa, a gorzej, że tu Jaćka stoi przede mną, ale też ładnie udało się wcisnąć w gniazdo K M u. To jest jedyny słaby punkt Jaćki od przodu. I szczę-, bardzo szczęśliwy był to strzał, bo mogło się skończyć zupełnie inaczej. W tej chwili już nasi wyjeżdżają na przedpole. Przeciwnicy ma-, nie mają nic do powiedzenia. Tutaj wróbelek rozwala. No i, i w zasadzie jest po bitwie. Czerwoni mają coraz mniej paska, już nic nie mogą zrobić. Chciałem wyjechać, żeby ich powyciągać na tym przedpolu, no ale stoi Tedek i czeka na mnie. Nie będę te ryzykował. Też mógłbym się pobawić na przykład stawiając dym. No ale wycofuję się. Będę chciał objechać z lewej strony ten budynek. Artylerię wysyłam właśnie na tego T D K. Bitwa się kończy, więc raczej dużo więcej już nie zrobię. A czerwoni stoją za y, tymi halami. No, artyleria zaczyna robić swoją robotę, weszło krytyczne i szturmpancerek rozwalony, koniec bitwy, jeszcze tylko strzał gąsienicy. I tak to wyglądało. Zrobionych dziesięć fragów. Okazuje się, że zdobyłem, zająłem pierwsze miejsce. I to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć.